Anna, zasmucona zachowaniem partnera, wróciła do domu. Wieczorem zjadła kolację z synem i próbowała jeszcze pracować, ale szybko zasnęła.
Halo?
Dobry wieczór, aspirant Krzysztof Sawicki, Komenda Rejonowa Warszawa-Ursynów.
Policja? Do mnie?
Czy rozmawiam z panią Anną Bryś?
Tak, to ja.
E, czy hurtownia przy ulicy Zawodzie należy do pani?
Hurtownia? Tak, mam hurtownię.
Chciałem panią poinformować, że wybuchł w niej pożar. Straż pożarna podjęła już interwencję.
Słucham? Ale jak to pożar? Skąd?
Przyczynę pożaru będziemy oczywiście wyjaśniać. Czy mogłaby pani przyjechać na miejsce?
Tak, oczywiście. Boże, jak to się mogło stać?